Zobaczcie, jak wygląda pierwsza wizyta w przygotowaniach do biegów górskich w koncepcji treningów DNS. Jak zawsze zaczynam od oceny funkcjonalnej przepony, która jest nie tylko mięśniem oddechowym, ale pełni również główną rolę w stabilizacji kręgosłupa. Następnie przechodzę do dalszych testów funkcjonalnych. Najważniejszym dla biegaczy jest stabilizacja jednonóż, którą najpierw oceniam w staniu na jednej nodze, a następnie testuję ją w większym obciążeniu w wykroku. Aby mieć lepszy wgląd na funkcję stabilizacyjną tułowia, podczas gdy obciążona jest tylko jedna noga, oceniam ten wzorzec również w klęku podpartym. Po zakończonych testach przychodzi czas na naukę ćwiczeń. Jedną z głównych przyczyn zaburzeń postawy, które prowadzą do dolegliwości bólowych i urazów przeciążeniowych, jest zaburzona percepcja własnego ciała. Dlatego w tym ćwiczeniu uczę klientkę, co powinna czuć, żeby mieć pewność, że prawidłowo aktywuje wszystkie mięśnie nogi w trakcie wykonywania ćwiczeń. Cały czas uważnie asystuję i naprowadzam klientkę, aby uzyskać najbardziej optymalne ustawienie ciała i zwiększyć efektywność wykonywanych ćwiczeń. Przechodzę również do treningu czucia głębokiego i wzmocnienia mięśni tułowia, które podczas biegania pełnią kluczową rolę w stabilizacji kręgosłupa i miednicy. Ważne są zarówno ćwiczenia w klęku podpartym, jak i w podporze bokiem. Ostatnim ćwiczeniem na tej sesji treningowej jest przysiad w wykroku, w którym kluczowa jest zintegrowana stabilizacja nogi wykrocznej, miednicy i kręgosłupa z jednoczesnym zachowaniem prawidłowego toru oddechowego. Tak wykonane ćwiczenia efektywnie przyczynią się do zwiększenia ekonomii kroku biegowego oraz, co najważniejsze, w prewencji urazów.